Witajcie na moim kanale. Dziś przygotujemy pastę jajeczną w najprostszej wersji. Zapraszam. Cebulę drobno siekam. Ugotowane i obrane jajka kroję w małą kostkę. Teraz łączę te dwa składniki. Dodaję majonez. Przyprawiam pieprzem, solą i wszystko dokładnie mieszam. Gotową pastę przekładam do mniejszej miseczki i wierzch posypuję posiekanym szczypiorkiem. I tak prezentuje się nasza gotowa pasta jajeczna, a ja zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.